Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Tak odeszła Alina Janowska. Poruszaj CS bowa jejem kreska A. Wojciech Zabłocki, 87 L. Opowiedział w rozmowie z magazynem Dobry Tydzień o tym, jak odeszła jego kreska ona Alina Janowska 94 L. Ona miała dobry opiek. Do końca była przytomna, zbysza ba, rozumia ba, ale ju kreska mnie nie wobaba. Mówi Zabłocki. W poniedziałek 20 listopada odbył się pogrzeb Aliny Janowskiej. Wielka aktorka została pochowana na wojskowych Powązkach w Warszawie. Wojciech Zabłocki opowiedział po tym, kreska E jego kreska ona Alina Janowska z osób chorujące na Alzheimera, zetknęła się jeszcze zanim zdiagnozowano u niej tę chorobę. Musiała opiekować się bratem Witoldem, który był cenionym grafikiem i zmarł w 2006 roku. Na Alzheimera zmarł Witek, brat Aliny. Ona się nim opiekowała, wice zdawała sobie spraw, jak ci kreska to schorzenie. Ale kreska E zawsze optymistycznie podchodzi ba do kreska życia, uwa kreska A ba, kreska E jako będzie i kreska E na pewno da sobie ze wszystkim rad wyznał w rozmowie z magazynem Dobry Tydzień Wojciech Zabłocki. Medalista olimpijski w szermierce opowiedział ptak kreska E o ostatnich chwilach kreska życia Aliny Janowskiej. Około godziny 3 w nocy 13 listopada. Alina odeszła spokojnie, umarła podczas snu powiedział. Wojciech Zabłocki wyjawi ptak kreskę E, kreska E Alina Janowska do końca była przytomna. Wyjaśni pte kreska, dlaczego opieki nad kreska on, nie powierzy w specjalistycznej placówce. Postanowiłem, kreska E dopóki mok, jej nie oddam.
To byłoby nie fair, niezgodne z zasadami olimpijskimi, nie mówi ceju kreska mojej miłości do niej? W domu była gosposia z dyplomem pielęgniarskim, przychodzili rehabilitanci i lekarze. Bardzo pomaga mi Michał. Ona miała dobrą opiekę. Do końca była przytomna, zbyszam ba, rozumiam ba, ale ju kreska mnie nie wobaba. Zakotczy P. Janowskiej.